Zachował się wtedy, dając do, dojść do słowa posłowi Braunowi, który dalej ten swój język nienawiści realizował z mównicy sejmowej. To było skandaliczne, to było niegodne marszałka Sejmu.
I marszałek Bosak odnosi się do tych słów.
Jaki przepis regulaminu pana zdaniem naruszyłem?
Panie marszałku, mówimy o tym, że pozwolił pan na niegodne zachowanie się posła Brauna. Jeżeli pan nie czuje, że... że
Które moje słowa odbiera pan jako pozwolenie?
no, po, pozwolił pan mu za, <laughs> kontynuować swoją wypowiedź, pełną nienawiści wypowiedź z mównicy sejmowej.
Nie pozwoliłem kontynuować, pozwoliłem zacząć, bo to jest rolą marszałka Sejmu, żeby różnym posłom udzielać głosu. Jeszcze raz pana zapytam, jaki pana zdaniem przepis regulaminu złamałem?
Gdyby nie interwencja marszałka Hołowni, to mielibyśmy do czynienia z wielominutowym wywodem posła Brauna, wywodem pewnego, pewne, pewne.
Nie, poseł Braun skończył, zanim marszałek Hołownia przejął prowadzenie obrad, dokładnie w tym momencie. A poseł Braun wszedł na mównicę w trybie sprostowania, bo chwilę wcześniej zabierali głos inni posłowie z waszej strony.
Pan nie wie, co się stało, tak? Pan, pan nie wie, co się stało.
Oczywiście, że wiem, w tamtym czasie jeszcze nie było to do końca jasne. Natomiast którzy go y, y, oskarżali, miał prawo zabrać głos. Wyjaśnię, jak rozumiem rolę marszałka. Rolą marszałka nie jest cenzurowanie posłów, nawet jak się z nimi nie zgadza. Myśmy potępili to, co zrobił nasz poseł.
Rolą marszałka jest dbanie o godność Sejmu, o godność państwa polskiego i w takiej sytuacji powinien pan reagować, a pan był bierny.
E, absolutnie tak, oczywiście. Oczywiście. I y, nie.
Dlatego my dzisiaj jesteśmy czynni jako Lewica.
Zachęcam wszystkich, zachęcam wszystkich, żeby po prostu obejrzeli ten fragment nagrania.
Panie marszałku, pan się obawia o to, że pan straci fotel wicemarszałka, czy nie?
Sami wyrobili. Nie, nie, nie obawiam się, ale to nie o to chodzi. Nie obawiam się dlatego, że po prostu jeżeli będzie wynik głosowania odwołujący mnie, no to będzie.
Mówi się nieoficjalnie, że jednak tylko Lewica ma zagłosować przeciwko, że jesteście dogadani.
Esencją... Nie wchodźmy w spekulacje. Będzie za, za tydzień głosowanie, jeżeli będzie. Każdy zagłosuje zgodnie ze swoimi przekonaniami. Ja uważam, że regulaminu Sejmu nie, nie złamałem, nie złamałem nawet dobrych obyczajów. Robiłem to, co jest rolą marszałka. Co więcej, sugestia pańska, że musiałem być odsunięty przez marszałka od prowadzenia obrad, bo inaczej by tam był bałagan, jest nieprawdziwy. Sytuacja w Sejmie była bardzo napięta. Mimo bardzo dużych emocji udało się prowadzić rozmowę w sposób cywilizowany. Były wtedy ogłoszone dwie przerwy. Z upoważnienia marszałka Sejmu po przerwie ponownie prowadziłem obrady, więc marszałek Sejmu z mojej postawy, można powiedzieć, nie wiem, czy był zadowolony, ale w każdym razie nie obawiał się, że cokolwiek źle będę prowadził i w żadnej sytuacji na prezydium nie było zastrzeżeń do mojego sposobu prowadzenia obrad, ani na konwencie seniorów ze strony posłów żadnego klubu. Więc ja wniosek Lewicy odbieram jako, że tak powiem, napisany z obowiązku. Po prostu Lewica musi walczyć z Konfederacją, żeby zachować swoją wiarygodność ideologiczną wśród swoich lewicowych wyborców. Ja to rozumiem. Jeżeli chodzi o moje wcześniejsze wypowiedzi e, o odpowiedzialności, to nie jest tak, że ja na zapas o coś lewicę oskarżam. Ja sobie troszkę ironizowałem. Jeżeli pana to moja ironia boli, e, to skoryguję swoją wypowiedź w ten sposób, że każdy, kto nadużyje służb specjalnych, także nawet jeżeli będzie z Konfederacji, ma być pociągnięty do odpowiedzialności prawnej. Niezależnie czy z PiSu,